Witam, witam. Moi drodzy, Wszędobylska samochwała w dniu dzisiejszym jest w miejscowości Poddębice i zawędrowałam do pałacu Zakrzewskich, chyba dobrze mówię, i do ogrodu zmysłów. Jest wejście. Ktoś tam jedzie. Pani sobie jedzie. Może mnie nie przejedzie. Mamy ogród zmysłów w zabytkowym parku wokół założone, założenia pałacowego w Poddębicach. Takie tutaj rzeczy są. A że to jest pałac Zakrzewskich, gdzieś to tam usłyszałam, że to pałac Zakrzewskich. Może to jest i pałac Zakrzewskich. W każdym bądź razie to jest piękny ogród. Co prawda pora nie taka, bo mamy taką późną jesień. No i jest chłodno, dżdżysto, nie bardzo przyjemnie, ale jeszcze ludzie tutaj spacerują, chodzą, oglądają co nieco. Zobaczymy, co tu można zobaczyć. Tu jest ten pałac. Pałac okazały, ładny. A tutaj zmysły węchu, zmysły dotyku, wzroku i takich innych rzeczy. No, latem to tutaj na pewno jest pięknie. Zobaczcie, róże. Co prawda już przekwitły, ale jak kwitły, to musiało tu być całkiem nieźle. Tam pani też sobie spaceruje. A tutaj idziemy, bo mamy... O, tam panowie sprzątają. Tutaj mamy jakąś panienkę z okienka. O, czekajcie, bo sobie muszę założyć rękawiczkę, bo mi, bo mi normalnie jest zimno w rękę. Z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, a tam powyżej jest napisane tysiąc czterysta sześćdziesiąty pierwszy. No to, to nie wiem, te dwie daty. To nie wiem, czy data powstania, budowy, czy czegoś. Tu jest pancia taka.
Jeśli chodzi o zmysł węchu, no to powiem wam, że dzisiaj to tu akurat jest fajnie zmych zmysłu węchu, bo yy, gnojowice rozrzucali pod róże. No, to zmysł, mój zmysł węchu pracuje. A tu mamy plener rzeźbiarski i tu jest taka właśnie pani z wachlarzykiem. No idziemy tam, państwo pracują, pracują ostro. Pracują ostro. No ale my nie będziemy przecież im przeszkadzać. Niech pracują. Zbierają, widzicie, liście. A my sobie obejrzymy, co tu jest dookoła. Wszystko dookoła, piękny pałacyk. Tam w oddali jest plac zabaw dla dzieci chyba, bo kolorowo. Jakieś huśtawki, ławeczki jak w każdym parku. No to jestem ciekawa, po co ta pani robi te dziury w ziemi? To jest ciekawostka. Zobaczcie, robi dziury w ziemi. Po co? Wiertłem takim. No nie wiem, po co. Pani będzie wsadzać dęby. No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zastanawiam się, po co pani te dziury robi.
A my na cebulki.
Aha.
Tu będzie pełno i tak się nie da zrobić. Trzeba wiertarką.
Aha. I, i,
Ale to jest bardzo... Trzeba działać. A tym szybciej.
Aha, widzicie, no i wszystko, i wszystko wiadomo. A tu mamy zamurowany pień lipy. Pozostałości czterystuletniej lipy. O kurczę.
No i widzicie, pani mi wytłumaczyła, po co robi wiertarką wiertłem dziury, po to, żeby wsadzić cebulki do ziemi, po co mają dłubać tam tym, jak szybciej jest wiertarką. Człowiek jest jednak pomysłowy. Bardzo. Przejdziemy sobie teraz tutaj, pokażę wam. Pokażę wam. Idę na skróty, ponieważ o, taki mamy platanek. O, tutaj sobie przejdziemy przez taką pergolę. Mm. Oj, to musi być fajnie latem. Słuchajcie, musi być pięknie. Jak to wszystko tak ładnie zakwitnie. Jak jest zielono. A nawet dzisiaj, gdyby było tutaj słoneczko, to pewnie też by było ładnie, bo jesienią jest też fajnie, tak? Ale no dziś jest nieszczególnie. Bardzo nieszczególnie. Tam w oddali widzicie, jest ten pałacyk zamknięty. Nie wejdzie się. No i naokoło tylko można przejść tym parkiem. Przypominam, ogród zmysłów. O, tu są takie fajne bujaczki. Można sobie usiąść, ale się nie rusza, nie buja się. Nie, nie da się bujać. Można tylko poleżeć, poodpoczywać. Ale nie dziś. Ale nie dziś. A tutaj, co my tu mamy? Fontanna. Fontanna, która nie działa. Niestety już jest wyłączona, bo chyba działała, nie? Ale jest wyłączona. Tam jest plac zabaw, zjeżdżalnie i takie inne. A tutaj mamy takie konwie. Zaraz zobaczymy, co tam jest napisane. Pełno liści w środku. I tu mamy zmysł słuchu. Echo studnie. Echo studnie. Zobaczymy echo. Echo. U, echo. Echo studnie, nic mi nie mówią. Echo studnie. Echo, echo. O, troszkę może.
Więc idziemy dalej. Woda niezdatna do picia. Tam jest takie jeszcze coś. I takie coś, i takie coś. I jeszcze tutaj coś mamy. Zmysł słuchu. Zimno mi. Oj, zimno. Tutaj jakieś takie ławeczki. I takie tu perelki. No i tam też są te konwie. To jeszcze tak przejdziemy naokoło. A tutaj też są, widzicie te konwie? Też są. Tak. Echo studnie. Też echo studnie. Tu jest echo, echo studnia, tu echo studnia. Tu echo studnia. Echo, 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 echo. Ja tam nie słyszę żadnego echa. O, i tam mamy przeróżne rzeczy. A, i tutaj mamy taki zmysł słuchu. Parawany akustyczne. No to zobaczymy, co my tutaj mamy za parawany. Takie coś. Tu jest jedno. Tu jest coś drugie. Tu są jakieś dzwoneczki. Tu są jeszcze inne dzwoneczki. Tutaj mamy takie coś. I jeszcze. I jeszcze coś. To już jest zepsute. I to też już jest zepsute. A tutaj nie wiem, co to jest. Takie coś dziwne. Takie coś dziwne. A co to jest? Do czego to niby ma służyć? To też ma jakieś dźwięki wydawać, może nie? Może to też dźwięki. A, może też dźwięki wydaje. No i wracamy. Bardzo ładny kosz. O. I tutaj znowu są jakieś takie tin, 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 tin. O, tu jest takie coś. A i tu jest przeróżne. I tutaj takie coś. I jeszcze. To wszystko już, już pordzewiałe, popsute.
No, każdy ruszy, każdy coś tam, a tutaj mamy jeszcze dzwoneczki. I tyle. No to myśmy ładnie pochodzili. No ale jeszcze idziemy, jeszcze, moi drodzy. Park jest duży, park jest piękny. Co z tego, że mi zimno? Co z tego, że zimno? Idziemy dalej. Coś ciekawego zobaczymy. Tutaj mamy taki jakiś łuk triumfalny do przejścia. No to przejdziemy przez niego. Jakiś taki tunelik. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. O, tutaj są takie ładne pojedyncze ławeczki, a tu mamy taki most. Most triumfalny. No, pewnie jest podświetlany, widzicie? Tutaj coś jest. Przeszłam sobie pod nim, o. Tu sobie pod nim przeszłam. I idziemy dalej. Idziemy dalej. Taki duży park. Ręce mi zmarzły. Pogoda to dupy. Pogoda to dupy. Park ładny, ale pogoda to dupy. No, chcę wam pokazać, jak już tutaj jestem, żebyście wiedzieli, co tutaj w Poddębicach można zobaczyć. No więc w Poddębicach taki park zmysłów, ogród zmysłów, przepraszam, jest do zobaczenia. Tam jest jakiś kościółek w oddali, tam wieżyczka, a tu pełno alejek. Idą chłopcy aleją. Tak. Jeszcze tam jest coś ciekawego, tam jest jakiś niedźwiadek. Znowu rzeźba. No to pokażemy, co my tam mamy jeszcze ciekawego. Idę dosyć żwawo. Po prostu jest mi zimno. Hu, hu, ha. Hu, hu, ha. Zima nasza nadciąga. Tutaj sobie wejdziemy. Tu jest takie jakieś błono. Błono do tańca. Okrągłe. Tu są ławeczki do odpoczynku. Jak ktoś pohasa, potańczy sobie, to musi odpocząć.
Tu wam jeszcze chcę pokazać tego niedźwiadka. Tam jest jakiś niedźwiadek normalnie. W sukience. Nie wierzycie? Zobaczcie. Miś w sukience. W spódnicy. A tu jest grota jakaś. Oj. Co za grota. Grota tego misia. O. Zobaczcie, jaki miś. No widzicie, że on ma taką sukienkę. Ten miś. Temu misiu. O, a tam grota z czarownicą. Widzicie tamtą czarownicę w tle? No, grota właśnie. Ale jest kłódka i się nie wejdzie. A idziemy dalej. Tam jest pałacyk dalej. Obejrzymy go sobie. Jeszcze tam są jakieś rzeźby. O, patrzcie, jeszcze tam klombik z tymi różami. No piękne były, żółte, czerwone, różowe, białe. No ale przekwitło już wszystko. Ale pachnie gnojowicą. Oj. Dali nawozu, dali pod te róże i dlatego są piękne, pewnie pięknie kwitną. Właśnie dlatego, że są zasilane naturalnym nawozem. A że pachnie, no cóż, musimy się przyzwyczaić, moi drodzy, że natura nie zawsze tylko pachnie pięknie. A i tutaj mamy pieska, mamy sokoła czy orła. O, tutaj sowa, puchacz. Sowa tutaj jest, moi drodzy, mieści się Dom Pracy Twórczej Osób Niepełnosprawnych. No jeżeli to robiły osoby niepełnosprawne, to jestem pełna podziwu. To jestem pełna podziwu. Zobaczcie, grzybek, kogucik. Tu mamy wiewióreczkę. Pałac Grudzińskich. No, Grudzińskich. O, czekajcie. Poddębicki Dom Kultury i Sportu. Pałac Grudzińskich. No to chyba nie ten. To chyba nie ten.
Idziemy dalej. Idziemy dalej. No i tu jest pałacyk. No niestety on jest zamknięty. Nie zobaczymy go w środku. Nie wiem, co się w nim mieści, ale ogród zmysłów postarałam się wam w takim krótkim, telegraficznym skrócie pokazać. Chodziłabym sobie tymi alejkami długo, długo, gdyby było ciepło. Ale niestety jest zimno i mi zmarzły ręce. No to moi drodzy, tu byłam. Wszędobylska samochwała. No i do następnego wejścia, moi drodzy. Jeszcze wam tutaj pokażę ten pałac w tym parku zmysłów i widzimy się w kolejnym wejściu. No to nara!